Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Pietkun, jestem redaktorem Nowego Ekranu i pełnomocnikiem Komitetu Wyborczego Wyborców Obywatelskich List Wyborczych Nowego Ekranu. Dzisiaj przynieśliśmy wniosek do przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej w związku z tym, że jesteśmy traktowani nie do końca w sposób taki, jaki wynikałby z Konstytucji oraz z Kodeksu Wyborczego. W związku z tym, że jako Komitet Wyborczy Wyborców Obywatelskich List Wyborczych Nowego Ekranu, posiadający uchwałę PKW z dnia 31 sierpnia o numerze ZPOW 540 106/11, uprawniony do zbierania podpisów poparcia dla list wyborczych do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej i kandydatów w wyborach do Senatu Rzeczpospolitej Polskiej, zostaliśmy pozbawieni przez PKW możliwości działania, ponieważ nie możemy zbierać podpisów, gdyż PKW ogłosiła publicznie, że termin zbierania podpisów wygasł w dniu 30 sierpnia tego roku o godzinie 24, co powoduje, że wyborcy nie chcą podawać swoich danych i składać podpisów na listach poparcia, gdyż podejrzewają, że mają do czynienia z naruszeniem prawa przez nasz komitet wyborczy, zaś owe listy są niczym więcej niż próbą wyłudzenia danych osobowych, a także dlatego, że PKW uniemożliwiła naszym pełnomocnikom w okręgach oraz wolontariuszom wykonywanie czynności, gdyż ze stron internetowych PKW zostały w dniu 31 sierpnia usunięte wzory dokumentów, takich jak m.in. szablony do zbierania podpisów poparcia dla list do Sejmu i kandydatów do Senatu. Oświadczenia i wnioski pełnomocników działających w okręgach wyborczych. Niniejszym wzywamy Państwową Komisję Wyborczą do opublikowania w dniu dzisiejszym w najwyższych porach oglądalności w czasie popołudniowym i wieczornym w stacjach telewizyjnych TVP1, TVP2, TVP Info, TVN24, TVN, Polsat, Polsat News oraz Telewizja Trwam oraz w pierwszym i trzecim programie Polskiego Radia, a także w jutrzejszych wydaniach Gazety Wyborczej i Rzeczpospolitej komunikatu o następującej treści. Uchwałą Państwowej Komisji Wyborczej Komitet Wyborczy Wyborców Obywatelskich List Wyborczych Nowego Ekranu może zbierać podpisy poparcia w wyborach do Sejmu i Senatu do dnia, i tu prosimy Komisję, żeby wstawiła odpowiedni termin. Jednocześnie wzywamy Państwową Komisję Wyborczą do niezwłocznego przywrócenia na stronach internetowych PKW wzorów dokumentów umożliwiających naszemu komitetowi zbieranie podpisów poparcia i zgłoszenie list wyborczych do Sejmu oraz kandydatów do Senatu. Wzywamy także Państwową Komisję Wyborczą do przedłużenia Komitetowi Wyborczemu Wyborców Obywatelskich List Wyborczych Nowego Ekranu terminu zgłaszania list wyborczych do Sejmu i kandydatów do Senatu o 7 dni, począwszy od dnia opublikowania wyżej wymienionych komunikatów i przywrócenia wyżej wymienionych wzorów dokumentów na stronach Państwowej Komisji Wyborczej. Paweł Pietkun.
W tej chwili złożymy to wezwanie do PKW. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Dziękuję bardzo.
Prośbę, czy możemy się umówić na rozmowę jakieś 15 minut?
Pismo zostało złożone, jest pieczątka Państwowej Komisji Wyborczej, 2.09.2011, godzina 11:35. Mamy nadzieję, że Państwowa Komisja Wyborcza zacznie w końcu postępować zgodnie z prawem.
Mamy nadzieję, że Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej obowiązuje nas wszystkich w takim samym zakresie.